Parivritta trikonasana, pozornie łatwa pozycja stojąca. Zwróć uwagę na ułożenie miednicy i bioder, kiedy ją wykonujesz. Ułóż stopy tak, aby pozycja była dla Ciebie stabilna. Czasami będą to pięty w jednej linii, czasami pięta stopy z tyłu będzie w linii wewnętrznej krawędzi stopy z przodu. Lewe biodro wypchnij trochę do przodu, prawe pociągnij do tyłu. Dół brzucha pociągnij w stronę kręgosłupa i do góry, tak aby wydłużyć dolne plecy. Z wydechem zejdź do skłonu ruchem z bioder. Cały czas utrzymuj mocny dół brzucha. Połóż dłonie na macie. Staraj się utrzymać wydłużony kręgosłup. Teraz nie pozwól, aby prawe biodro zostało z przodu. Wypchnij je trochę do tyłu. Nie pozwól, aby lewe biodro opadło w dół. Dociskaj lewą stopę i trzymaj lewe biodro uniesione na wysokości prawego. Utrzymując to ułożenie miednicy, przenieś prawą dłoń na biodro, lewą dłoń za prawą stopę i zacznij się skręcać. Prawe biodro kieruj do tyłu, lewe biodro utrzymuj na wysokości prawego. Kiedy skręcisz się, unieś prawą rękę do góry. Delikatnie odpychając się lewą ręką od podłogi, wydłużaj lewą rękę, barki i prawą. W ten sposób pogłębiaj skręt.